Dzisiaj przetestujemy taką fajną przejściówkę na kardridże. Wybrałem najtańszą opcję. Ona kosztowała jakieś z 30 zł chyba. Bodajże. Ona nie ma możliwości tutaj regulacji, ale to da się wyregulować na maszynce. Pasuje do każdej maszynki, czy to jest cewkowa, czy to jest rotacyjna, nie ma znaczenia. Montaż jest bardzo prosty. Parę sekund i gotowe. Widzimy, że igły trochę wystają bardzo dużo. Regulujemy w ten sposób. W droższych wersjach mamy tutaj takie pokrętło, które by znacznie ułatwiło. <clears throat> Ale jak na początek i na sam testy, jak najbardziej taka wystarczy. Dlaczego kardridże, a nie zwykłe igły? Otóż sprawa jest bardzo prosta. Jeżeli robimy dany tatuaż i musimy nagle przejść na inną igłę, to nie musimy zmieniać maszynki <laughs> albo nie musimy jej rozbierać. Wystarczy wykręcić kardridż, włożyć nowy. Szybko, sprawnie i przyjemnie.